Hey guys! Kto jeszcze nie dał suba, niech zrobi to tutaj, a my szukamy kolejnych herosów myśli.
Wykrzywiasz się na widok słońca, oddychasz w nocy za dnia
Widziałem filmik. LOL!
Ej, weź, spadaj.
Ej, jesteś celebrytą!
Cześć. Mam na imię Jeremi, chodzę do szóstej klasy.
Nie chcemy, żebyś się uzależnił od komputera.
Tato, cały świat jest uzależniony od komputerów.
Kto napisał Adama Mickiewicza?
Pan Tadeusz. Nikt go nie napisał, to on pisał.
Dobrze!
Jesteś? Jestem, ale chcę zniknąć.
To twoja brocha, twój rachunek i zawsze będzie właśnie tak.
To ja zabijam dziś Maćka, a ty ruszaj do boju.
Czekaj!
I know! Good luck, boy!
Lecz twój jest cały świat.
Wysoki, przystojny, dowcipny, XD.
Tak, ale nie było go na filmiku.
Jeremi, chyba czas pożyć w normalnym świecie.
Dłonie, gdy już uwierzysz, że to koniec. Jestem tu, jestem tu. Nie masz nic, lecz twój jest cały świat.
Ja, tato, nie zdobędę świata, jak ty chcesz. Ale zajmę się swoimi sprawami. Najlepiej jak potrafię.
Rodzice nie patrzą?
Nie.
Zajebiste!
Nie?
No, ej, tylko Jeremi, nie mów nic Maćkowi, bo nie pozwoli.
Koniec. Jestem tu, jestem tu.
Jeremiaszu.